O, cześć, witajcie, tu znowu Gimper, razem ze mną jest Cane.
Witam was, drodzy widzowie.
E, gramy sobie w Serious Sama H D, drugie starcie na coin operacji. No i tak sobie pomyślałem, że może coś nagramy, jakiś materiał. To widzicie, jestem jako Serious Sam i Cane jako Serious Sam i pokaż swoje wdzięki.
Dokładnie.
Wy-, wyjmij armatę najlepiej.
Dobra, wyciągam swoją armatę, pooglądajcie sobie moją armatę.
<laughs>
Zobaczcie, jestem shemailem, jestem kobietą z armatą.
Dobra, no to ruszamy w takim razie F trzy.
Dobra.
Ja może jeszcze...
<laughs> Czemu ja stoję na tobie?
Nie wiem.
Dobra. Two, one.
Ognia. Jo, pięknie.
Pięknie.
<laughs>
Pozdrawiamy Witchhavena. <laughs>
Tak jest.
Yeah!
Ja, tam z góry napierdziela.
<laughs> Czas przeszły, Gimper.
Hmm.
Łe. Tam już nie żyje gościu. Pięknie, no normalnie.
Zajebiście taka się, nie?
No, kiedy nie trzeba myśleć, bo napierdala się po prostu.
Tutaj monetę sobie zbierzemy.
Kurde, nie mogę się skupić teraz na tym, co pierdzielę.
No. Za dużo tego tu leci wszystkiego.
Tak, za... Zagrajmerstwo to jednak poważna odpowiedzialność. Trzeba dbać to, co się...
Oj tam, oj tam.
o, co, o to, co się mówi.
Oj tam, oj tam.
Uważaj, uważaj z tego.
Co tam? Poczekaj, zobaczę tu za domkami czegoś nie ma, nie pamiętam, czy tu nie było jakiegoś sekretu. O kurde.
Dobra. Tutaj jest poczy poczyszczone. Biorę pie...
Sekret... Sekretną amunicję tu mam.
A co tam masz za amunicję?
Do snajperki.
Coś ciekawego?
Do snajperki.
O, a nie, w sumie snajperka nie. A, bo dobra. To gdzie jest ta amunicja?
Tam za domkami masz schowaną, wiesz? Podejrzewam, że po drugiej stronie też coś będzie.
No okej, coś znajdziemy.
A to jest to, to jest po prostu najbardziej rozpoznawalna rzecz w Serious Samie, nie?
Jest.
Czyli pojedynczy armorek. To świetne, patrz.
Jakby...
Sekretna samobójcza roślina, o kurwa.
A co to jest?
A to jest roślina kamikadze, to jest... Kurde, nie zobaczyłeś tego, to na filmiku sobie potem zobaczysz.
Dobra, okej.
Podniosłem armorek, roślinie nogi wyrosły, bomby po bokach nagle i zaczęła na mnie biec z okrzykiem kamikadze, to jest zajebiste.
Okay. <laughs>
A tu jest pełno takich y, samobójczych roślin, wiesz?
E, tutaj to jest ta mapa, co jest gościu, ten taki kamikadze. Takie oczy na początku wystają?
No, chyba to jest to. Nie wiem, czy nie następna przypadkiem.
Nie.
Takie oczy masz, potem wielki kamikadze się pojawia. To jest taj-, tajna roślina mściciel, która skacze jak żaba.
Dokładnie.
Strasznie dużo tego jest w tej grze. Pięknie.
Osobiście wolę bardziej tego, Tommy Guna niż Gatlinga.
A dlaczego?
Nie wiem, jakoś tak... Nie wiem, wydaje mi się, że ma mocniejsze obrażenia.
Znaczy on nie ma mocniejszych obrażeń, ale... Więcej...
Bardziej oszczędny, jeśli chodzi o amunicję.
Bardziej oszczędny, no tak. Te kliry będą napierdzielać.
Tak, to jest tutaj, ta mapa. To gdzieś...
Szkieletory tak zwane.
Yeah, kurde. A co to jest za ten?
<laughs> To jest po poważny damage.
Co to jest za...
A to jest zajebisty taki, zajebisty efekt masz, nie?
O! No, właśnie ten ogień po bokach.
Tam jest ten, o, tak, patrz, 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 jak oni schodzą po prostu szybko, pięknie.
Dalej. Yeah! Chodźcie, kochani.
Ciśniemy.
Poważna, powa-,
Tam z tyłu jeszcze ich dość sporo będzie.
poważna dawka ołowiu. Serious. <laughs> Serious dose of...
Serious damage.
Nie, jak się to... A, nieważne. Jeszcze tutaj będę lamił z angielskiego. Nie wyśmieją.
Będzie I've got balls of fail.
I got balls of faith. A wiesz, co mnie wkurwiło właśnie w tym, jak już gadaliśmy wcześniej o tym Duke Nukem Forever, nie?
No. No.
To totalnie mnie wkurwiło, ponieważ yy, chciałem przejść yy, Duke Nukem Forever ze wszystkimi achievementami, nie?
Mhm.
Przeszedłem te wszystkie achievementy, miałem przy, yy, najwięcej czasu to mi chyba zeszło na, na tym Come Get Some, tym ostatnim, najtrudniejszym poziomie trudności.
No.
I dodali sobie jakieś nowe achievementy z dodatku, który nie istnieje. Nie wiem.
I jak to z dodatku, który nie istnieje?
No, są achievementy, ale nie ma dodatku, dla którego można te achievementy wy... To znaczy D L C, który nie wyszedł.
O. Może miał wyjść, tylko się przerazili chujowymi recenzjami.
Także... No i właśnie nie wiem. Nie wiem, ja i tak bym pewnie kupił. Ja.
Ja moim zdaniem, moim zdaniem to Manhattan Project nawet lepszy od tego Forever był.
Jest...
Mi się Manhattan Project ostatnio strasznie fajnie gra.
Kurczę, no właśnie chciałem ostatnio też wrócić do Manhattan Project. Jakoś tak fajnie też. Wiesz co, tak dużo nawiązania do Duke'a trzy D.
Mm.
Y, do tego nie trzy D, tylko tego pierwszego.
No, no. Bo pierwsze właśnie były dwuwymiarowe.
Tego dwuwymiarowy właśnie, o to mi chodzi. No, nawet na samym początku, jak się przyjrzysz, na graffiti, na tej budce jest taki narysowany Duke z jedynki.
Tak?
Tak, na tej budce, co Duke wychodzi na dachu w pierwszym levelu.
A nawet się nie przyjrzałem.
No to koniecznie musisz obadać. Fajny easter egg, fajne nawiązanie. Yeah!
Kurwa!
Tak jest, kochanie. Widziałeś tego, przepierdolił się płot jak, jak dzika świnia.
<laughs> Widziałem, poleciał tam. Czekaj, to spróbuję z armaty. O! Flaki tylko zostały.
Aha, ludzie, jak co, to ja nie, nie, nie ten, tutaj... Ee, jak to się mówi...
Ja po prostu oddaję cześć tekstom Witchhavena, nie, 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 nie biorę sobie je jako swoje czy coś.
Tak, bo jest dużo takich osób, które po prostu kopiują jego styl, nagrywając swoje własne materiały, nie?
Tak. Nie, po prostu dzisiaj z Gimperem wcześniej gadaliśmy o Witchhavenie i tak wspominaliśmy sobie jego teksty i się zrobiła taka faza.
Tak jakoś nas, no... No pięknie, ja. Bo to jest w sumie jeden z niewielu takich zagrajmerów, który ma po prostu całą masę rozpoznawalnych tekstów.
Dokładnie, dokładnie. Witchhaven naprawdę kawał dobrej roboty odwalił w swoich filmikach i cała jego kur... No dobra, powiedzmy tro, trochę inaczej.
<laughs>
Ech, bardzo się cieszymy, że nie wykasował jednak tych filmików ze swojego starego konta, bo naprawdę byłaby to wielka tragedia, wielki krok wstecz dla wszystkich zagrajmerów.
Mhm. I byłoby, byłoby niepięknie, jakby poleciały.
<laughs> Dokładnie, byłoby niepięknie.
Niepięknie. Ale powiem ci, to też nie jest do końca dobre, bo to... Mm, takim... E, nam na przykład to się fajnie ogląda, bo wiemy, o co chodzi, nie? Ale też to strasznie dużo takich dzieciaków przyciąga. W sensie, wiesz, bez... E, nie wiem, czy Witchhavenowi to pasuje, bo miałem z, e, o tym z nim gadać, w końcu nie gadałem. O tym, czy jemu, czy jemu to pasuje rzeczywiście, bo na przeklinanie lecą, no, dzieciaki, nie oszukujmy się, nie?
Ale no wiesz, no nie tylko dzieciaki, mi się też na przykład jedne, jedne, niektóre jego teksty naprawdę są tak epickie, tak, przy tym tak wulgarne, że aż naprawdę przekomiczne.
No nie tylko, no tak, wiadomo. Jest... No. No, jest spora grupa takich osób, ale też wiesz, widać to chociażby po komentarzach, że no to w mniejszości jesteśmy jego widzów. Z tych starszych raczej.
No, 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 tak, no niestety, tak jest. To znaczy, wiesz co, powiem tobie szczerze, że wielu młodych widzów, z który, którzy akurat mnie zasubskrybowali, no, no, uważam ich naprawdę za ludzi, mimo swojego nie, nie, niewielkiego, tak się się mówi? Nie. Niewielkiego wieku? Nie.
No, można tak powiedzieć, no. Żeby nie użyć, no tak jak ja powiedziałem przed chwilą, trochę też nie, niekoniecznie dobre słowo dzieci, nie?
No, no.
Bo to nie można tak powiedzieć.
W każdym razie ludzi młodych, młodszych ode mnie jest dużo takich, z którymi można naprawdę pogadać o różnych rzeczach, nie tylko o grach. No i...
Mm, ale to wiesz, na przykład to powiem ci to, co u Witchhavena się czasami wyrabia, to jest smutne po prostu.
no.
Jak wrzuca tam jakieś materiały, a tam e, mu piszą, o, coś mało przeklinasz, coś tam, albo ani jednego kurwa w tym odcinku nie było, Witchhaven starcza się, to głupie trochę jest i smutne rzeczywiście.
No, no nie, właśnie ja wiesz co, ostatnio walczę z tym, bo właśnie przechodzę taką, taką transformację, wiesz. E, czasami nie, no, czasami przekląć można, bo czasami jedno, jedno krótkie kurwa daje naprawdę więcej niż, <laughs> wyraża więcej niż tysiąc słów.
Wymaga tego sytuacja. Tak. Wyraża więcej, tak. Mhm. Niż tysiąc słów, dokładnie.
Dokładnie, tak jak mówię. E, no i, ale nie, walczę, czasami nadużywam po prostu tych wulgaryzmów i, i no mówię,
No bo powiem ci, że jak już zaczniesz, to ludzie ci taką metkę przykleją.
tak, tak, dokładnie. A z kolei ja nie chcę za bardzo tak, bo na ogół Na dzień, yy, to znaczy w dniu codziennym, takim w zwykłym dniu, o.
Mm.
Yy, właściwie, cholera, mam pięć H P i olbrzymie lagi.
To nie są lagi, tylko tutaj to przeskakują te, te...
A nie, to tak, zapomniałem, to tak, tak, teleporty, nie? Yy, w dniu codziennym właściwie w ogóle nie używam wulgaryzmów, nie? Czasami po prostu jakiś tam, jakiś śmieszny tekst się opowie, czy dowcip, czy coś tam.
Mhm, no tak, wiadomo. To czasami wz- wzmacnia, wzmacnia.
Tak, tak. Ale tak na ogół to, to raczej stronię od wulgaryzmów. Dopiero przy let's playach, dopiero przy grach komputerowych, kurde, gdzie, gdzie się naprawdę odcinam i staram się odstresować po ciężkim dniu na przykład, no to, to wtedy lecą kurwy na lewo i prawo, że łeb ci rozgniotę, ty kurwo!
Mhm. Będzie pięknie. Ojej, ja tu poczekam, chodź, bo tu dalej trzeba chyba iść.
Będzie...
Nie, nie jestem pewien.
No właśnie, właśnie. Coś tutaj.
Znaczy chyba, że to ja źle przed... O, jesteś tu, dobra.
No jestem, jestem.
Tą machę teraz musimy, musimy zanieść.
A co tam tak lata tam w tle? Widzisz jakieś kule ognia, czy co to tam jest? Co to jest?
No widzę, widzę. No coś tam podskakuje sobie, nie wiem. Możliwe, że tam będziemy później. Nie pamiętam tej, tej planszy, szczerze mówiąc. Nie pamiętam, gdzie tą maskę też mamy zostawić. Chyba tam.
No tam się coś kładło, jakiś taki był przycisk wystający chyba z...
Mhm.
O ile pa- dobrze pamiętam.
I tu, o, bo ten, ten posąg trzeba najpierw rozpierdzielić bodajże.
Kurde. Czekaj, poślemy mu zaraz tutaj.
E, nie, to nie tak trzeba zrobić.
Wydłub mu oczy.
O, jest maska.
Jest, jest, dobra.
Dobra, teraz laser rozwali ten posąg tutaj.
Staję w czółko.
Hmm.
Pięknie.
Jep.
No, miał o, o, olbrzymi ból głowy, widzę.
Hmm. Co mnie boli, że te kamienie spadają, a to ani obrażeń nie zadaje, ani nic, no.
No właśnie, nie robi to, nie robi za bardzo.
Taki sobie ten silnik fizyczny jest. Miejmy nadzieję, że w Serious Samie trzy rzeczywiście to już będzie dobrze dopracowane.
Oj kurde, oj kurde, mam nadzieję.
Bo się dobrze zapowiada.
Naprawdę olbrzymie nadzieje co do tego, że nie będzie to taka kupa, jak wyszła w przypadku dwójeczki. Nie mam na myśli tutaj Second Encounter, tylko Serious Sam dwa.
Mm. No wiesz, to było, ale to wiesz, to widać po trailerze, że to już jest nie ten klimat co dwójka, tylko to jest to, co te pierwsze...
To... Dokładnie.
Pierwsze, drugie starcie.
No. Taka, wiesz co, bardziej realistyczna mi się wydała.
Mhm. Nie tutaj, nie tutaj, źle cię poprowadziłem.
No, no, no. Ale wiesz co, wezmę sobie to życie.
Mhm.
O, super. Stówka jest.
Jest pięknie. <laughs>
Coś chciałem mówić, coś mówiłem. No, aha, że ta dwójka bardziej mi się taka realistyczna wydaje. Tak, no ta broń na przykład z celownikiem holograficznym, to, to no, no coś takiego chyba raczej istnieje, nie?
Mhm.
No armata może nie. I, a, i Gatling trzymany, wiesz, w łapach i...
Armata nie.
<laughs> Znaczy Gatlingi takie istnieją, nie? Ale czy to by było celne?
Tak <laughs> jak właśnie teraz biega.
Wiadomo. Ale czy to właściwie o to chodzi, żeby to było realne? Na pewno nie.
Nie, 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 właśnie nie, nie, nie chodzi mi o to, że, żeby było realne, tylko tak właśnie zauważyłem, że takie bardziej realne, tak bardziej na poważnie.
Mhm.
Cały czas szukam tego łebka, wiesz, patrzę.
O to on nie ma, on jest kawałek dalej, albo wydaje mi się, że w ogóle na następnej planszy. Nie jestem pewien. Ja pamiętam, spaliłem, to jak prowadziłem Zagrajmy, to mówiłem chyba bodajże tam przez trzy odcinki wstecz, że o, tu będzie śmieszne, tu będzie ten łepek, nie?
No. <laughs>
Pokazuję, i potem go pokazuję, o, widzicie, ale to śmieszne, nie? Jest taki kurwa spalony żart, że daj spokój.
Ja nie mogę, ostatnio...
O, jest! Jest sekretny obserwator, zobacz.
Jest, jest?
Nie, bo trzeba było y, podnieść ten, aspirynkę. Widzisz oczki?
Czekaj, czekaj chwilkę. <laughs> Chyba już widzę te gały. To czekaj, pociągnę z tego, ze snajperki.
Ze snajperki, no.
<laughs>
<laughs> To jest głupie, <laughs> ja pierdolę.
Jakie głupie.
Trzeba stąd spierdzielać, bo on wybuchnie zaraz, nie? Bum.
<laughs> Zobacz te giblety.
No.
Kurde, tyle mięsa. Te giry.
O. Chyba coś z niego zostaje, pancerz.
Wow. Cisnąłem escape. O. Piękny.
Tutaj rękę zostawił mnie. Ale to nic, nic, nic nie można z tym zrobić.
Piękny screenshot.
Też jest screen. Chodź, zrobimy sobie screena z ręką tutaj. Ja sobie na profil Steam wrzucę. O tak.
Ej. Poczekaj, wiesz co, wykończmy tego. O.
No, o dobra. Ja już tutaj w rączce, o, ma, ma, masz tą rączkę też tutaj?
Czekaj, to... Jak rączkę?
Bo u mnie tutaj ręka leży jego.
No mam, mam rączkę, to stań.
Dobra, to pod, podejdź kawałek do przodu. Bo u mnie w tą rękę wlazłeś, jeszcze kawałek. Tak tutaj, żeby jak ja być, o.
A to jest ten.
Poczekaj, bo tu clear leci.
Dobra, to stań teraz.
O. Albo zrobię ci zdjęcie na tle tej ręki po prostu.
Czekaj, stań, stań i ja ci ten. Czas na fotę.
No.
Po prostu stań, o, spójrz się na mnie i...
No, zrób mi fotę.
O, kurde, będzie... <laughs> Jeszcze jedna, jeszcze jedna.
Tak?
Ej, jak można wyłączyć broń? Jest tu jakiś holster?
E, chyba nie. Może w ustawieniach coś jest, ale to nie ma potrzeby.
Dobra, poczekaj.
Tak jest okej, a, no.
Sekunda.
U mnie ta ręka trochę inaczej pewnie niż u ciebie wygląda.
No, na pewno. To zaraz zrobimy tak, że... O, pięknie. Jest cyknięta fota.
Dobra, to teraz ty się ustaw.
To teraz zrób.
Ja ci powiem, stań tutaj, gdzie ja teraz.
Gdzie? Tu?
To będziesz mu tak w grabie siedział. No, jeszcze yy, odwróć się teraz do mnie. Kawałek do tyłu. O, teraz jest okej.
Okej.
Dobra, popatrz się teraz tutaj do obiektywu.
Okay. <laughs>
F, F dwanaście. No, zajebiste. Będziesz miał, będziesz miał co wnukom pokazać.
Yeah!
Tutaj ja i ręka wielkiego kamikadze, którego rozjebaliśmy z Gimperem.
Będę zła! <laughs> Dobre. Jedziemy.
A, no.
<laughs> Dźwięki.
Są te grubaski tam.
Gdzie? A, tu jest skarb.
To te, te dźwięki, nie?
Je, skarb.
I pięknie. I jest skarb, i jest pięknie. A jak ktoś myśli, że nie ma skarbu, to niech wypierdala i będzie pięknie.
Jak ktoś nie wierzy w skarb, to mu wykurwie duszę z ciała.
I będzie pięknie.
Ping, ping.
Gdzie ty tam biegasz? W ogóle gdzieś indziej niż ja.
Nie, wiesz co, <laughs> skarb kolekcjonuję, bo tutaj widzę jakieś pieniążki są.
E, przestawię sobie, o.
Będzie na nowe życie. A my chyba jeszcze ani razu nie zginęliśmy, prawda?
Interfejs twórca. E, raz chyba, raz.
A jeszcze jeden został. O ty kurwa Franco.
Skąd to do mnie? No nie wiem, skąd to do mnie strzelili. Chyba że to na zewnątrz są odgłosy, jak się tam napierdzielasz.
No.
No jest.
Wyskoczyli.
Nie będę jak on się nazywał, ten gruby.
Ten, ten jaszczur taki?
Ten gruby, gruby. E... Zorg dowódca, nie Zumbul. Ten gruby, co rakietami, ten podobny do Mankubusa z Duma.
Aha. Kurde, ale pograłbym sobie w Dooma trójkę w kooperatywie. Ostatnio próbowaliśmy z Jackiem zagrać sobie. Pozdrawiam cię, Jack! Yy, próbowaliśmy ten, zagrać w kooperatywa, ale jakoś tam problemy z serwerami były. Ogólnie ja mam polską edycję, no i nie była ko-, nie była ko-, kompaty-, kompatybilna z, z...
Mhm.
To znaczy nie, mod jakoś nie był kompatybilny z polską wersją językową i, i serwery nie chciały się dołączyć do serwerów.
Aha. Rozumiem. Chyba dalej już idziemy.
No idziemy dalej. Hyp, hyp.
Ja ci, ja ci powiem, moim zdaniem świetna robota to był Classic Doom mod do Dooma trójeczki. Tak niesamowicie to było zrobione.
Tak, tak, jeszcze, jeszcze muzyka Sonic Clang'a. Ja kiedyś, kiedyś z nim gadałem.
Mm.
Ha, gadałem z Sonic Clangiem. O.
Mm, trzeba mechanizmy.
O.
Jeszcze jeden budynek jest.
Aha. Wyjście?
Mogę tobą potrząchać.
Czą-, cząchaj banią.
Się fajnie ekran trzęsie.
<laughs> I co, idziemy tutaj?
<laughs> Dobra.
Aha, nie, tam już.
Trzeba dalej iść.
No.
Chodź teraz z piłami sobie pobiegiem. Ale tu masz tą piłę zajebiście wielką.
<laughs>
Świetnie to wygląda po prostu.
Rzeczywiście.
No.
Ten model taki olbrzymi. W każdym razie Sonic Clang, tam to jest taki gościu, taki, no nie wiem, on chyba amatorsko tworzy muzykę, ale po prostu no przeepicko mu, łe, wpadłeś, wpadłeś, Gimper, wpadłeś!
No ale przy, przycisk wcisnę. O nie.
No to dupa.
<laughs>
Dobra.
Masz gumki?
O nie.
Nie. No to dupa.
<laughs> No to dupa.
<laughs> Dobra, poczekaj, ja się tu pogubiłem teraz.
O nie, siedem H.
Gdzie ja mam iść?
Dobra.
Chyba w tamtą stronę albo i nie.
No już mamy chyba, włączyliśmy. Teraz możemy iść do tego.
Ta, ale mnie gdzieś tu by teleportowało.
Jestem tu, naprzeciwko ciebie widzę napis Gimper. O!
Tak? Dobra. Przeszedłeś przez te drzwi, to już za drzwiami jest, nie?
Wezmę. E, nie, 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 nie. Follow, follow mnie.
Follow, followuję cię, dobra.
Follow mnie.
Ale świetna, naprawdę świetnie się czuję w tym Serious Samie. Taki totalny powrót do przeszłości.
No. To jest old school.
Do tych takich beztroskich czasów gimnazjum.
No, to jest totalny old school. Powiem ci, że teraz dużo os- y, gier próbuje właśnie tak oldschoolowo pójść, to nie zawsze wychodzi. Ra- W Rage'u nie wyszło. A Duke Nukem Forever tak średnio wyszło, ci powiem. Dalej, Bulletstorm. No Bulletstorm rzeczywiście był dobrze zrobiony, powiem ci. Strasz, strasznie dobra gra.
Ja tam nigdy jakoś, jakoś nigdy tak nie zagłębiłem się w Bulletstormie.
Oj, a warto, teraz.
Ale podejrzewam, że wiesz co, jakoś dwa lata po premierze pewnie sięgnę po Bulletstorma, bo tak było przynajmniej w Singularity. Jak pierwszy raz zobaczyłem
Ale powiem ci, że już teraz jest bardzo tani, bo yy, masz po dwadzieścia coś złotych masz klucze, nie?
dwadzieścia coś złotych, nie? Chyba. No. W każdym razie ja tak miałem Singularity. Tam kilka miesięcy po premierze, tak kurde, patrzę na ten, to pudełko. Kurwa, co to za gówno, kto to mógłby w ogóle kupić, nie? Kto mógłby się tym jarać? A tak jak była w tym Best of Activision, tam chyba za dwadzieścia, nie, za czterdzieści, kurwa, spadłem, spadłem.
A tu Witchhaven. <laughs> O, no ale tylko to jest następny poziom już.
No. No i kupiłem w Best of, of Activision. No i kurde stwierdziłem, ja pierdolę, ile ja straciłem.
No, fajna gierka Singularity, też trochę pograłem.
No to chyba by był, było na tyle, nie? Czy gramy dalej?
O, wiesz co, no nie wiem, stoper troszkę za późno odpaliłem, mam dwanaście minut, ale z dwadzieścia gramy. No nie wiem, no to możemy się żegnać powoli, dziękujemy za uwagę.
No. I ja również dziękuję bardzo za zaproszenie, Gimper.
No, także jeżeli chcecie, nie wiem, więcej może takich materiałów czy coś, to piszcie w komentarzach i tak dalej, i tak dalej. Do usłyszenia, cześć.
Cześć.